To nie samozwaniec, a ty patrz, jakimi kartami wjechał gracz. Same asy na mordę lacz, no bo to bragga będzie drgać. To drganie, trzęsienie ziemi, co twój sposób myślenia zmieni. Ty myślisz, że odbierzesz grę mi, to jak zatrzymać bieg strumieni Wody-rzeki, morza czy oceanu, ja tu lecę jak woda z kranu. Nieprzerwanie, poddaj się Panu, bo i tak robisz za tłamu. Przypominasz grupę karaczanów padających na jeden ze strzałów, jakie wyrzucam, panie Janusz, czy już jesteś pełen szału? Najpierw rusz dupę z tapczanu, odklej ryj może z ekranu. Szykuj punchy, już deszcz gradu, dawaj spróbuj mnie wyhamuj. Dwa oblicza, jeden ja, tygrys kotem, owszem ta, lecz koteczek pazur ma, w bradze słowem rozrywa. Morderca w liryce znam, jakbyś zgadł, to znowu mła. I promyk słońca coś jak Ra pośród sztucznego oświetlenia lamp. Ekspert na majku, już masz po karku, odliczam twój koniec jak na zegarku. Ty na browarku lub na cygarku, ja już ćwiczę od poranków.